Bardzo serdecznie dziękuję każdej osobie, która zdecydowała się wesprzeć mnie na Patronite. Szczególnie mocno dziękuję Patrycji Raszewskiej, Wiktorii Lacercie, Grzegorzowi Pałce, Mirkowi Burnejko, Wiktorii Tolarczyk, Ernestowi Bednarczykowi, Patrykowi Zalewskiemu, Jakubowi Urbanowi, Jackowi Ciesielskiemu, Weronice Ostrowskiej, Marcinowi Pucowi, Aleksandrze Sobel, Foce Nachaju, Marii Greenland, Tajemniczemu Panu X, Deczuniowi, Michałowi Wiszniewskiemu, K1, Łukaszowi Kalisiowi, Krnombrnemu, Gracy, Tomaszowi Cechowskiemu i Hubertowi Koźmińczukowi. Dziękuję Wam wszystkim bardzo mocno. Pozdrawiam. Trzymajcie się. Uwaga! W tym filmie wielokrotnie pada błąd rzeczowy i zamiast mówić o renesansie, mówię o średniowieczu. Zapytacie, Tomek, czego to jest kwestia? Otóż jestem bardzo głupi. Zapraszam na seans. Dzień dobry, witam. Chociaż może patrząc na okoliczności powinienem powiedzieć coś w stylu, nie wiem, pozdrawiam waszmościów, bo dzisiaj pogadamy sobie o książce, której akcja dzieje się w średniowieczu. Więc może takie delikatne wprowadzenie w klimat byłoby wskazane. Książka, która będzie bohaterką dzisiejszego filmu, a więc powieść Kacper Ryx autorstwa Mariusza Wolnego. Właśnie to jest problem, bo ja nie wiem, czy powinienem jakiś duży nacisk kłaść na wymowę nazwiska pana Mariusza, bo pan Mariusz ma nazwisko Wolny, przez dwa l pisane. Nie wiem, czy powinienem to jakoś, wiecie, uwagę zwracać. Powiedzmy, że to pominę dla dobra tego filmu. Chociaż pewnie nie będę mówił jakoś bardzo często tego nazwiska. W każdym razie książka, o której sobie dzisiaj pogadamy, to jest wybór jednego z moich patronów. Oczywiście pozdrawiam bardzo serdecznie i szczerze mówiąc jest to powieść, o której chyba nigdy wcześniej nie słyszałem i gdyby nie to życzenie, żebym tę książkę przeczytał, to pewnie bym nie usłyszał. Myślę, że jest duża szansa, że tak by było. Jest to książka dość specyficzna. Nie mogę powiedzieć, żeby dla mnie to był zachwyt, aczkolwiek były takie elementy, które mi podeszły, kiedy czytałem tę powieść. Także co, przejdźmy sobie od razu do konkretów. Książka ta jest pierwszym tomem serii o tytułowym bohaterze, o Kacprze Ryksie. Pierwszy tom to jest Kacper Ryx, drugi tom to jest Kacper Ryx i Król Przeklęty, trzeci tom to jest Kacper Ryx i Tyran Nienawistny i tom czwarty Kacper Ryx i Król Alchemików. Zakładam, że konstrukcja wygląda tak, że każda książka jest po prostu oddzielną historią, oddzielną sprawą, powiedzmy.
w której nasz bohater bierze udział. Natomiast wydaje mi się, że ja raczej dalej iść nie będę, że moja przygoda z tą konkretną serią zakończy się na tomie pierwszym. Jeżeli chodzi o to, czym ta książka jest, to jest to powieść historyczna. Akcja dzieje się w XVI wieku, zresztą już w pierwszym rozdziale, czy to był prolog, pojawia się postać Zygmunta II Augusta. I książka rozpoczyna się od takiej sceny, gdzie mamy do czynienia z taką, jak to ładnie nazwać, próbą zmanipulowania króla, gdzie następuje próba wkręcenia królowi, że została ożywiona jego małżonka, Barbara Radziwiłłówna, aczkolwiek to jest tylko początek. I to jest ciekawe, bo to jest taki wątek, który wraca, ale on wraca po pewnym czasie. Po tym początku przenosimy się do naszego głównego bohatera, którym jest tytułowy Kacper, Kacpi równy chłop. Jest on żakiem, młodym chłopakiem i na początku właśnie zostaje on zaangażowany w sprawę powiązaną ze śmiercią pewnej kobiety. Później, jak mówię, ten wątek z prologu powraca. Więc w kontekście gatunku, poza tym, że to jest powieść historyczna, to jest to również powieść... Czy mogę powiedzieć, że to jest kryminał? No chyba mogę. Taka powieść detektywistyczno-kryminalna. Często, wydaje mi się, pojawia się określenie, że to jest powieść łotrzykowska, być może w jakimś tam delikatnym stopniu, więc tego typu mieszanki tutaj powinniście się spodziewać. Natomiast wydaje mi się, że przede wszystkim, i to dla wielu będzie główna wada, tak mi się wydaje, należy do tej książki podchodzić, jakby to była przede wszystkim powieść historyczna. To znaczy wydaje mi się, że... Znaczy nie znam autora, <laughs> nie znam pana Mariusza, natomiast wydaje mi się, że to jest facet, który naprawdę lubi ten okres w dziejach Polski. I jeżeli chodzi o przełożenie się właśnie tej sympatii, którą sobie wkręciłem, nie wiem, czy ona faktycznie istnieje, na karty powieści, to to widoczne jest w tym, że autor bardzo dużo czasu poświęca na kreowanie tego obrazu XVI-wiecznego Krakowa. Czy powiedziałem, że akcja dzieje się w Krakowie? Mogłem to pominąć. Dzieje się w każdym razie. I wydaje mi się, że jeżeli ktoś chciałby właśnie w wersji literackiej trafić do takiego XVI-wiecznego Krakowa, to to jest dobry wybór. To znaczy, ja nie jestem specjalistą. Nie wiem o tym okresie jakoś bardzo dużo. Zauważyłem jedną rzecz, która wydawała mi się dziwna. To znaczy w pewnym momencie, jeżeli czegoś nie pomyliłem, mogłem to zrobić. W tej książce pojawia się postać, która jest powiedziane, że ona brała udział w wojnach husyckich. Ta książka dzieje się no już po, być może w ogóle konkretny rok został podany, tylko mi to wypadło z głowy, ale ona już się dzieje po śmierci żony właśnie Zygmunta Augusta, Zygmunta II Augusta, Barbary Radziwiłłównej, która to zmarła w 1551 roku. Nie wiedziałem tego, wygooglowałem sobie to. Jedyne co wiedziałem to to, że to było, z tego co mi wiadomo, dość kontrowersyjne małżeństwo w tamtym czasie. W każdym razie wojny husyckie działy się, czy miały miejsce trochę ponad 100 lat wcześniej.
Więc nie jest to możliwe, żeby tutaj postać była aktywnym uczestnikiem tych wojen. Chyba że coś źle zrozumiałem, ale to jest chyba jakaś taka jedyna rzecz, która mi zwróciła moją uwagę jakoś mocniej. W każdym razie, jak mówię, jeżeli ktoś chciałby się zanurzyć w tym klimacie średniowiecznego Krakowa, wydaje mi się, że jest to wybór dobry. Tym bardziej, że umówmy się, ja wypowiadam się z perspektywy laika historycznego, jeżeli chodzi o ten okres w historii naszego kraju. I wydaje mi się, że to jest taka pozycja, w której jest bardzo wygodnie być, jeżeli się podchodzi do tych książek. To znaczy, ty jako czytelnik, jeżeli nie masz konkretnej wiedzy, nie jesteś w stanie wychwycić pewnych rzeczy, które mogą być nieprawdziwe. Gdybym był historykiem, gdybym się interesował tym okresem historii Polski, poświęciłbym mu jakiś czas, to być może bym jakiś problem tutaj wychwycił. Nie jestem w stanie tego zrobić. Klimat Krakowa, klimat średniowieczny, ta lekka stylizacja języka, to wszystko tutaj jest. Niestety równocześnie wydaje mi się, że trochę pod ciężarem tych opisanych realiów ginie historia. To znaczy wydaje mi się, że i ponownie, jak mówię, to jest coś, co mi się wydaje, <laughs> nie wiem, czy tak było, ale wydaje mi się, że w dużym stopniu autor jest tyle dużym fanem tego okresu, czy tych realiów, że przekłada się to na, myślę, dość często popełniany błąd przez autorów. To znaczy on wydaje mi się, bazując na tej książce, być tak dużym fanem tych realiów, że czuje jakąś taką potrzebę przedstawienia czytelnikom wszystkich najważniejszych faktów, miejsc, opisaniu wszystkiego. I wydaje mi się, że dla takiego przeciętnego czytelnika, który jednak podchodzi do tej książki, żeby albo dostać kryminał, albo dostać jakąś powieść taką łotrzykowsko-przygodową, to będzie jednak za dużo. Wydaje mi się, że ta książka ma sporo dłużyzn. Ma takich momentów, gdzie nie dzieje się za dużo i gdzie autor po prostu tutaj prawi o tym konkretnym elemencie powiązanym z tym miastem, z tymi realiami, z tym miejscem. I tego jest sporo. I dlatego wydaje mi się, że dla wielu ta książka może się po prostu dłużyć. Wielu czytelnikom może się dłużyć. Ja przyznam szczerze, od kiedy nie mieszkam w Krakowie na co dzień, to mam jakiś taki sentyment do tego miasta. W sensie, jakby nie było, spędziłem tam 5 lat. Więc może po części to też sprawia, że tę książkę czytało mi się przyjemniej. I przyznam, że ja się trochę wciągnąłem w ten klimat. I faktycznie te opisy i ten klimat, to czytało mi się, o tym czytało mi się przyjemnie. Ale nawet ja, będąc entuzjastą w dużej części tego rozwiązania, na pewnym etapie stwierdziłem, że trochę tego za dużo jest. I wydaje mi się, że gdyby tę książkę skondensować, to ona mogła być spokojnie krótsza, wyraźnie krótsza. Więc jeżeli ktoś szuka takiego, wiecie, średniowiecznego kryminału, który trzyma w napięciu, gdzie ta intryga jest złożona, skomplikowana, ciągle na pierwszym planie, a cała ta otoczka, te realia to jest tylko tło, to tutaj ta proporcja jest jednak zaburzona. Momentami mam takie wrażenie, że głównym bohaterem tej książki nie jest Kacper Ryx, nie jest ta sprawa, którą on ma rozwiązać, czy sprawy, tylko Kraków. To się może podobać, to się może nie podobać, ale wydaje mi się to istotny element. To jest coś, czego warto jest być świadomym. I też to, czego nie powiedziałem chyba, to jest to, że Ja już powiedziałem, że nie jestem specjalistą, natomiast autor potrafi, nawet jeżeli popełnia błędy, nie wiem tego, ale to potrafi sprawić takie wrażenie, że wie, o czym pisze, przedstawiając ten średniowieczny, XVI-wieczny obraz Krakowa. Kolejnym elementem, który całkiem mi się podobał, jest język. On może nie ma tyle takiej werwy i życia, i wyrazu, co nie chcę tego porównania użyć, ale co na przykład Sapkowski w trylogii husyckiej, gdzie tam zdarzały mu się jakieś wpadki na zasadzie jesteś przereklamowany, tam padło w trylogii husyckiej kiedyś. Tutaj no nie jest to tak pełen życia język. Wydaje mi się, że niektórym może przeszkadzać ta stylizacja, która ze względu na to, czym ta książka jest, ma sens. I buduje klimat. I jasne, trochę musiałem poczytać, zanim się przyzwyczaiłem do tego, o czym ta książka jest. Znaczy, o czym ta książka jest, jak jest napisana. Też wydaje mi się, że to jest taka stylizacja, która nie jest przesadzona, jest zauważalna, ale nie stanowi jakiegoś ogromnego problemu, przynajmniej dla mnie nie stanowi. Natomiast wiem, że dla niektórych tego typu stylizacja będzie totalnie do przyjęcia po prostu. Jak już mówimy o języku, to przewagą tej książki nad trylogią husycką jest to, że wiecie, w trylogii husyckiej były takie długie fragmenty, znaczy liczne fragmenty po łacinie, pisane bez przypisu, po prostu wrzucone. Tutaj są przypisy, jak coś wymaga wytłumaczenia, to jest tłumaczone. I ja jako cymbał jestem wdzięczny. Jest okej. Cieszę się, że to tutaj zostało umieszczone. Natomiast niestety w dużym stopniu, jeżeli przynajmniej o mnie chodzi, na tym kończą się zalety. Czyli klimat, język, może bym pochwalił jeszcze takie, nie wiem, wplecenie w historię legendy o panu Twardowskim, które wypadło całkiem spoko. I mógłbym zrobić to, co można zrobić przy każdej książce, typu, nie wiem, powiedzieć, że są tutaj niezłe sceny, bo kilka jest. Natomiast poza tym, no, w dużym stopniu tutaj kończą się zalety, dla mnie przynajmniej. Przede wszystkim powróćmy sobie na chwilę do tych realiów, którym poświęcona jest tak duża uwaga i tyle czasu. Jak już powiedziałem, tego jest dużo. To fajnie buduje klimat, jasne, ale wydaje mi się, że równocześnie oprócz tego, o czym powiedziałem wcześniej, czyli tego, że jest tego moim zdaniem po prostu za dużo i zbyt dużo przestrzeni to zajmuje w ramach tej historii, to wydaje mi się, że niestety są to elementy, jeżeli mówimy o jakichś opisach czy informacjach o tamtych czasach i tamtym miejscu, to są one podane w sposób dość toporny. To znaczy one są po prostu wrzucone w takich fragmentach, które są niemalże jak jakiegoś artykułu popularno-naukowego. Wydaje mi się, że to się trochę gryzie z tym głównym wątkiem. Nie jest to jakieś takie bardzo płynnie wplecione w samą warstwę, sam trzon tej historii. To po pierwsze. Po drugie, jak już powiedziałem, to jest książka, która ma, tak mi się wydaje, że powinna stać wątkiem kryminalnym. Że to ma być taka, wydaje mi się, że w ogóle seria, która polega na tym, że mamy tego głównego bohatera, tego Kacpra, który jest wyrazistym, inteligentnym, przebiegłym żakiem, który te wszystkie sprawy, prawda, rozwiązuje. I tutaj <laughs> wydaje mi się, jakkolwiek boleśnie to nie zabrzmi, tak czuję, Wydaje mi się, że tutaj się pojawiają dwa główne problemy tej książki. Jednym z tych problemów jest fabuła i drugim z tych problemów jest główny bohater. Zacznijmy sobie od głównego bohatera. Tytułowy Kacper Ryx wydaje mi się, że miał być najbardziej wyrazistą postacią w tej historii. On jest właśnie bardzo inteligentny, charyzmatyczny i błyskotliwy i nawet za bardzo. I jest irytujący. Wydaje mi się, że te jego cechy są na tyle podkręcone i przerysowane, że no nie sprawiało mi frajdy śledzenie Kacpra. Oprócz tego, że no, ta postać nie wzbudziła mojej sympatii. Ona może sympatię wzbudzić, natomiast ten dobór cech charakteru, bo na razie o tym tutaj mówimy, jest taki, że po prostu facet, chłopak, zwał jak zwał, nie wzbudził mojej sympatii. No i to się też łączy z tym, że Kacper to jest totalny garysu. Rzadko używam tego określenia, ale Kacper Ryx nim jest. To jest chłopak, który jest zajebisty we wszystkim. Jest inteligentny, jest przebiegły, jest charyzmatyczny, wszystko wie, wszystkich zna, jest studentem, wszyscy go szanują, jest sprawny fizycznie, dobrze walczy, strzela. No, chłopiec chodzącym ideałem. Wszystko robi dobrze, wszystko wie, nie popełnia błędów, jest niesamowicie przebiegły. I bardzo często mam wrażenie, on powtarza, że no, on się nie lubi chwalić, on jest skromny. I nawet nie chodzi o to, że on faktycznie może taki być, ale to jeszcze bardziej podkreśla te wszystkie jego pozytywne cechy. I jest to nudna postać. Jest to u podstaw postać zbyt idealna, żeby była dla mnie interesująca. On ma taki trochę... Oni się trochę czytają o takim idealnym studencie albo idealnym uczniu, który zawsze był we wszystkim najlepszy, zawsze był pierwszy do wszystkiego i pozował tego lepszego od wszystkich innych. To jest trochę Kacper Ryx w tej książce. Czy są to jakieś inne postacie, które wypadają lepiej? No niespecjalnie. To znaczy wydaje mi się, że one wypadają nawet... Znaczy one wypadają lepiej, ale to dlatego, że po prostu mniej o nich wiemy. Nie siedzimy ich w głowach. W ich głowach. One tam po prostu są, kręcą się wokół głównego bohatera. Są całkiem solidnym tłem, ale głębi tam za bardzo nie uświadczymy. No też głębi nie za bardzo uświadczymy przy okazji samego Kacpra, bo jak mówię, jest to postać tak idealna, że chyba bardziej się niestety nie da. No i element drugi, czyli historia. Jak mówię, ona ma swoje momenty, nie jest totalnie dramatyczna, nie jest zła bardzo, ale wydaje mi się, że ten wątek kryminalny, ta zagadka, ona wypada najgorzej w całej książce. Po części dlatego, że przez to przywiązanie autora do detali, napięcie nie jest zbudowane poprawnie moim zdaniem. Była to dla mnie przez większość czasu raczej bezemocjonalna książka, którą ze względu na ogólny klimat i język czytało mi się w miarę przyjemnie, ale sama intryga wypada niesamowicie nijako, uważam. Jest przewidywalna, jest nieciekawa. Macie to poczucie, że nieważne co się tutaj zaraz okaże, Kacper i tak wszystko zaraz wykmini. To jest może i brzydkie porównanie dla niektórych, ale miałem tutaj taki trochę <laughs> Boże święty. Miałem trochę takie skojarzenie ze Scoobym Doo. To znaczy albo z jakimś serialem typu... Jest Ojciec Mateusz, to jest chyba idealne porównanie. Nie żeby Ojciec Mateusz był zły, ale macie to poczucie oglądając Ojca Mateusza, że okej, macie tego Ojca Mateusza, który też jest... No Kacper Ryx jest bardziej idealny niż Ojciec Mateusz raczej. Ale macie tego Ojca Mateusza, który zawsze rozwiązuje te sprawy w Sandomierzu i tam ludzie jeszcze żyją, mimo że połowę wbito w różnych odcinkach. Ale macie to poczucie, że niezależnie o czym będzie dana historia, dany odcinek, to na jego końcu zawsze Ojciec Mateusz i tak złapie tego, kogo ma złapać i wszystko będzie dobrze. I tu jest bardzo podobnie. Ta historia jest taka na poziomie zagadki kryminalnej, ja bym to porównał trochę do Ojca Mateusza. To nie jest najgorsza rzecz na świecie. Ojciec Mateusz nie jest, jak mówię, złym serialem, ale jednak wydaje mi się, że to jest ta skala w dużym stopniu. Że te rzeczy się dzieją dość powoli, a i tak mamy to poczucie, że okej, na końcu wszystko zostanie przez Kacpra rozkminione i super będzie. Nie uważam, żeby to był dobry kryminał, to jest powiedzmy no przyzwoita, może przyzwoita z minusem powieść, taka właśnie delikatnie przygodowa, może łotrzykowska. Jak też mówiłem, nasz bohater ma rozliczne znajomości, takie no, naprawdę konkretne. Jego najlepszym kumplem jest na przykład Mikołaj Semsarzyński, to jest poeta. Nie, żebym znał jego twórczość, ale kojarzę nazwisko. A uwierzcie mi, że to nie jest najbardziej znana postać, którą nasz bohater zna. Wydaje mi się, że w wielu momentach akcja jest dość rwana. Są takie momenty, gdzie bardzo mocno skaczemy po różnych wątkach, nawet aż za bardzo. I zebranie tego wszystkiego do kupy sprawia, że ja trochę nie wiem, komu tę książkę powinienem polecić. To znaczy, jeżeli ktoś szuka historycznego kryminału, nie wiem, nie znam się na tym gatunku specjalnie, znaczy na tej mieszance gatunków, ale wydaje mi się, że są ciekawsze dzieła, które no, w tym kontekście kryminału po prostu wypadają lepiej. Jeżeli ktoś, no nie wiem, kocha Kraków albo kocha tę ideę średniowiecznego. Czy ja mówiłem średniowiecze cały czas? To może być duży błąd, bo to jest w sumie renesans. To duży błąd z mojej strony, więc pewnie będę musiał jakąś informację na początku tego filmu umieścić. W każdym razie, jeżeli kogoś kręci ta wizja właśnie obserwowania renesansowego Krakowa, wiecie, połowa XVI wieku, to bym polecił. Jeżeli ktoś szuka dobrego kryminału, niekoniecznie. Dobrej powieści łotrzykowskiej też bym się wahał. Wiecie, to nie jest tak, że ta książka jest zła, ale też nie powiedziałbym, że jest bardzo dobra. Sporo Krakowa, niewiele akcji, dość powolne tempo. Co najwyżej okej, bohaterowie drugoplanowi, główny bohater, którego nie lubię. Nic mnie to jakoś tak bardzo nie zirytowało, też nic mnie to nie zachwyciło. Ta książka, jeżeli chodzi o moją ocenę, znajduje się idealnie w środku. Zakładam, że za parę miesięcy zapomnę, ale nie jestem zły, że przeczytałem. Jak mówię, w niektórych momentach bawiłem się dobrze, szczególnie na początku, kiedy te opisy Krakowa i tych realiów budziły takie poczucie świeżości we mnie. Po 200-300 stronach już tego nie było w tak dużym stopniu, ale na początku było w porządku. Także co? Myślę, że możemy sobie powoli przejść do podsumowania.
Postacie. Drugoplanowe okej. Wydaje mi się, że największym plusem postaci drugoplanowych jest to, że część z nich to są znane postaci historyczne i możemy mieć takie uczucie, ej, znam cię, kojarzę cię na przykład ze szkoły. Głównego bohatera nie lubię, jest zbyt idealny. No powiedzmy, że 4,5. Historia w sumie podobnie. Wątek kryminalny uważam bardzo przeciętny. Ta historia też w dużym stopniu jest <laughs> przysłoniona wszystkim tym, co historią nie jest, czyli Krakowem, realiami. Ta książka jest całkiem ładną wizytówką tego właśnie renesansowego Krakowa, ale jest raczej średnią powieścią dziejącą się w renesansowym Krakowie, dlatego też za historię również dam 4,5. Rozrywka. Paradoksalnie mimo tych wszystkich problemów ja się nie bawiłem źle. To znaczy ja dość szybko się zorientowałem, że to będzie książka, gdzie raczej powinienem się skupić na tym tle historycznym, a nie na postaciach czy na fabule, które wypadają bardzo przeciętnie, tak przeciętnie z minusem. I jakoś mi to siadło. Wielu osobom to nie siądzie, jestem o tym przekonany, ale nie mogę powiedzieć, żeby to było złe. Dlatego za rozrywkę dam 6. Nie było tragicznie. Styl autora podobał mi się. To jest taka, jak już powiedziałem, nie wiem, czy to jest poprawne w ogóle stwierdzenie, częściowa stylizacja, czyli nie jest to totalny <laughs> językowy archaizm. To się przyzwoicie czyta, wiecie, to nie jest, oczywiście nie porównywałbym do tego, ale kiedyś miałem podejście do Chrobrego, Bolesław Chrobry, Antoniego Gołubiewa. Czy to był Antoni? Chyba tak. I tam język był niesamowicie stylizowany. Podobało mi się to tam, ale to było męczące. Tutaj to nie jest absolutnie ten poziom. Niektórym to siądzie, niektórym nie. 7. Podobało mi się. Trudność, no, przystępność to jest może tutaj lepsze określenie. No jak mówię, ten kryminał i te postacie trochę gubią się pod tym, o czym już mówiłem kilkukrotnie. I wydaje mi się, że dla wielu ta proporcja będzie nieakceptowalna i ich po prostu zmęczy. Nie dlatego, że to jest trudna książka, ale wydaje mi się, że dla wielu osób to nie będzie działało w powieści. W sensie one nie po to biorą powieść, żeby aż tak duży nacisk był położony na opisywanie wszystkiego wokół tej historii tych bohaterów. Oczywiście, jeżeli mamy historyczne, jakieś, nie wiem, średniowieczne czy renesansowe w tym wypadku realia, to logiczne jest, że one muszą być jakoś określone, przedstawione, nawet pobieżnie, ale tutaj chyba jest tego aż za dużo, więc ze względu na to dam 6 na 10. Reasumując, biorąc to wszystko do kupy, jeżeli o mnie chodzi, no daję tej książce 5,5. To znaczy, myślę, że dla wielu ta ocena może być, wiecie, oceną 2 na 10, bo takich ta książka wynudzi i dla niektórych ta książka może być czymś świetnym, jeżeli ten Kraków tak bardzo im się spodoba. Dla mnie ta proporcja była jednak mimo wszystko zaburzona, postacie mnie nie obchodziły, Kacper mnie trochę irytował, historia wypada bardzo przeciętnie. Natomiast język i klimat w dużym stopniu mi tę książkę uratowały, osłodziły. Tak jak mówię, raczej nie planuję czytać kolejnych tomów, ale niewątpliwie jest taka grupa czytelników, którym myślę ta książka siądzie.
<laughs> Równocześnie wydaje mi się, że jest dużo, dużo, dużo większa grupa czytelników, w którym ta książka nie siądzie totalnie. Jest okej. Nie żałuję, że tę książkę przeczytałem, ale do zachwytu bardzo, bardzo, bardzo daleko. No, także co? Także w tym filmie to by było na tyle. Dziękuję każdemu, kto dotrwał do tego momentu. Pozdrawiam gorąco i do następnego. Cześć.
Warsztat Leonarda da Vinci. Wyszłem na pocztę. Chyba mówi się wyszedłem. Niby człowiek renesansu, a taki niedouczony.
Ale on był Włochem, mógł nie znać poprawnej polszczyzny, wtrącił się narrator.